Witam. Mały odkurzacz Beko wyjęty z całej stacji dokującej. Pokażę Wam, jak go usprawnić. Proszę bardzo, wyjmiemy najpierw filtr, żeby nie robić mu żadnego obciążenia. Tutaj widzimy wirnik. Bateria jest naładowana. Tu są kratki, którymi wydmuchuję powietrze z jednej i z drugiej strony. I teraz Wam pokażę pewną rzecz. Są gąbeczki. Robimy test z połowy stołu. Teraz zrobimy mały upgrade. Trzymaj, będziesz nagrywała. Tutaj są filterki, które dodatkowo oczyszczają powietrze i mają jeszcze jedno zadanie, by nikt nie wsadził jakichś paprochów do środka, do silnika, więc delikatnie podważamy. Widać na filmiku? Widać. Wywalamy. Wkładamy najpierw tą stroną. Zatrzaski muszą wejść na miejsce. Ok. I teraz robimy to samo z tej strony. Podważamy, podważamy i wyciągamy w tą stronę. Proszę bardzo, gąbeczka. Ona jest cieniutka, około 2 mm grubości. I wkładamy znowu tą samą stroną. Wydmuch powietrza. Wkładamy najpierw spodem. Zapinki muszą wpaść w swoje miejsce. Delikatnie pomagamy. Wszystko się ładnie ułożyło. Stawiamy odkurzacz w tym samym miejscu. Póki nowe, jeszcze ma duży przepływ ta gąbka, ale z biegiem czasu ona się zakleja po prostu kurzem. Wydajność zasysania powietrza spada. W tak małych konstrukcjach, tak małymi silniczkami radzę pracować bez nich.